Zapraszamy na serię nauczań Biblia o pieniądzach. W dzisiejszym odcinku zastanowię się nad pytaniami, gdzie mają stale być utkwione nasze oczy? O co mam się troszczyć w pierwszej kolejności?
Ja króciutko. Nasze nauczania o pieniądzach zaczęłam tak naprawdę od osoby Boga i to nie jest przypadek. Dlatego, że to jest fundament, od którego my powinniśmy wyjść, jeżeli w ogóle mówimy o pieniądzach. Dzisiaj chciałabym przeczytać bardzo krótki fragment, który myślę, że znamy, mianowicie: nie troszczcie się więc zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, czym będziemy się przyodziewać, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się wprzód o królestwo i o jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. I ostatnio pokazywałam wam taki filmik, w którym chciałam pokazać wielkość Boga. Była przedstawiona budowa świata i wiemy, że tam były atomy, które formułują gwiazdy, gwiazdy znowu składają się na galaktyki, galaktyki znowu skupiają się w gromady, tam super gromady i tak dalej. I tego wszystkiego było tak bardzo, bardzo dużo. I szacuje się, że we wszechświecie jest 300 tryliardów gwiazd i 100 miliardów galaktyk. Ja specjalnie podaję te liczby i specjalnie podałam ten filmik, żebyśmy przestali myśleć, że nasze życie, nasze sprawy są centrum świata. Kiedy będziemy patrzeć na Boga, uwolnimy się jakby od tego wszystkiego, co jest nasze. I te nasze pieniądze, tak jak Izaak, ofiarujemy je, będziemy mogli wtedy ofiarować je Bogu. Kiedy patrzymy na Boga, poznajemy Go, patrzymy i uczymy się Jego natury. Przyglądamy się temu, że On jest zawsze w obfitości, zawsze w nadmiarze. Z tego nadmiaru dobra, z tego nadmiaru miłości tworzy człowieka. I z nadmiaru Jego łaski spływają na nas wszelkie dobra. I powiem wam taki krótki kawał, mianowicie poszedłem do apteki, zobaczyłem ceny i wróciłem do domu. Lepiej już odejść na tamten świat. Ale potem sprawdziłem ceny pogrzebu i wróciłem do apteki. Czyli chciałabym po prostu was jakby zachęcić do tego, żebyśmy ciągle patrzyli na wielkość Boga, bo wtedy będzie nam łatwiej, bo wtedy będzie nam łatwiej. I chciałabym was dzisiaj zachęcić do tego, żebyśmy dzisiaj zadbali o Królestwo Boga.
Żebyśmy dzisiaj zadbali o to, żeby Królestwo Boga było bogate. I na koniec taki jeden bardzo krótki cytat, bardzo go lubię. A Bóg mój według swojego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę. Dziękuję bardzo.
Nie patrzmy na naszą biedę, na nasze problemy i na nasze sprawy. Nieustannie wpatrujmy się w Boga i w Jego bogactwo, obfitość i hojność. Zachęcam Ciebie dziś do tego, abyś zatroszczył się o Królestwo Boga, ufając, że wszystko inne zostanie Ci dodane.